I'm gay. I'm gay. I'm gay.
This is not okay. This needs to stop now. This is cancer.
Hey, that's pretty good.
Wstrętna wiedźma Scylla siedziała w jaskini czaszek i ogarniała ją coraz większa złość. I wtedy właśnie do skrzynki na listy wpadł ilustrowany katalog podróżniczy dla czarownic. Podstępna myśl przyszła jej do głowy, gdy ujrzała tropikalną wyspę. Tymczasem troll Hugo powrócił do domu i stwierdził, że
Chcę się powiesić.
Hugo domyślił się, że musi to mieć związek z ohydną wiedźmą Scyllą. Pobiegł więc do jaskini czaszek. Gdy jednak przybył do jej pieczary, nikogo tam nie zastał. Dopiero ujrzawszy katalog, uświadomił sobie, co się stało. Niewiele myśląc, Hugo wskoczył do samolotu i poszybował na południe, w kierunku, na której Scylla uwięziła jego rodzinę.
World Trade Center.
Scylla już tam na niego czekała. Weszła w komitywę z Don Croco, byłym władcą tropikalnej wyspy.
Och, co to za ananas?
I właśnie wtedy Hugo spotkał dwóch nowych przyjaciół. Tak oto zaczęły się fantastyczne przygody Huga i jego przyjaciół na wyspie tropikalnej.